No jest jeszcze ten biały gołąbeczek, kochani. Tam był komentarz, że to jest pocztowy gołąbek najprawdopodobniej. No nie wiem, taki białasek. Ja tak nie odróżniam gołąbków. Zawsze biały to mi się kojarzy z takim delikatnym gołąbeczkiem, ale tam na przykład mm, jeden z kanałów daje na śluby pocztowe gołąbki właśnie białe też, które wrócą do domu. Rano go nie widziałam. Myślałam, że już gdzieś sobie szczęśliwie odleciał do domku, ale on nadal tutaj jest. Nadal jest tutaj z gołąbkami innymi. Białasek. I głodny, głodny. No on tym bardziej głodny, bo skąd ma wziąć to jedzonko, jak tak sobie po prostu tutaj się zainstalował na nie wiem na jak długo. Bielutki. Nie ma chyba nic ciemnego, nic. No, ale już się nauczył, że ja tu jestem z jedzonkiem. Hmm. No to dobrze. Chociaż poje sobie. Tyle dobrze, że sobie poje. Się przepycha za jedzonkiem. A tutaj tak była cieka- ciekawostka, że grzywacz też sfrunął. Tam sobie jakąś zieleninkę skubie. Grzywacze lubią bardzo słonecznik, też ziareczka jedzą. Do tych miejskich gołąbków nieraz przychodzą. Tu jest jeszcze gołąbek z obrączką już od dłuższego czasu. Też jest jakiś gołąbeczek. No dobra. No, oczywiście bym chciała i bym mu życzyła, żeby jak najprędzej znalazł się w domku swoim. No taki białasek to tak się rzuca w oczy. Chyba że mu się tu spodoba i zostanie na dłużej. Pozdrawiam serdecznie, kochani. Dziękuję za zaglądanie na kanał. Będę obserwować gołąbek.